Zostawcie suba!
Zostawcie suba! Zostawcie suba!
No i co, drodzy Państwo, z mojej strony to tyle, jeżeli chodzi o jednostki specjalne. Ja bym chciał zaprosić na moje miejsce pana Jaya Jokera. Zapraszam.
Idziemy. Z drugiej strony ty.
O, o jest. To co, zgarniamy go?
Zasalutujcie, chłopaki.
Dobrze, drodzy funkcjonariusze, tutaj pan Jay Joker jest oczywiście poszukiwany, tak więc, proszę o zatrzymanie oponenta.
Poszukiwany, więc
No stój, stój! Nieźle, nieźle.
Spieprzył? Dobra. Nic nie szkodzi, drodzy Państwo, nie przejmujcie się. Czasami w życiu funkcjonariusza zdarzają się wpadki, fejle. Fejle, fejle, właśnie, fejle też się zdarzają.
Siedem sześć sprawdź, to ja udzielę wsparcia na parkingu.
Jest dwóch, boję się trochę.
Nie mogę. Udzielam wsparcia.
Poddani są funkcjonariusze.
Nagrywam, ja się trochę cykam. No wracam, bo się trochę cykam.
osiem sześć osiemdziesiąt dwa dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, drogi gain. W pojeździe B M W X pięć M.
On poszukiwany za porwanie jest.
Aha.
Ale ma fajne zdjęcie w tym kartotece.
Tak? Aż to zobaczę.
No, no.
Tony był superwajzorem. O jest!
O. Ale bubel.
O! O! Gazeciarzem! Ała! Ała! Halo, panie gazeciarzu!
Bajk.
Przyjaciele.
No, proszę pana.
Tam
Na szybko, zatrzymujemy pojazd, tak, gasimy silniczek, dokumenty pan przyszykuje i to z dwie sekundy roboty.
No właśnie ten problem, że ja dokumenty zapomniałem, będzie dro drogi mandat, no. No wiecie, o co chodzi, nie? Ja, kurde, no.
Lepszy taki mandat niż, proszę pana, nie wiem, wyrok jakiś, nie?
Podaj się, podaj się, podaj się, podaj się, podaj się.
Ej, żadny głupot, żadny głupot, żadny głupot, żadny głupot.
Się, się.
Wszyscy łapy do góry, łapy do góry, wszyscy ręce do góry! Ręce do góry, żadny głupot, łapy, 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 wszyscy łapy, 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 ręce. Ręce, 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 wszyscy ręce, ręce, ręce do góry, ręce do góry. Żadny głupot, ręce do góry, ręce do góry. Dobra, em, porywamy tego chłopa i tą kobietę, jedziemy stąd. Wszystkich zakuliście, tych dwóch porywamy.
G P S-a, zabierz
G P S-a zabierzcie tej kobiecie i temu facetowi.
Mnie.
Dwa G P S zabierzcie i wrzucajcie do nas na pakę.
Eee...
Ma, masz plecy, podnieś rączki do góry, rączki do góry podnieś. Nie musisz się krew zalać.
Rzuć ją, no weź.
No wyrzucam
Się dogadamy, się dogadamy. Dobra, kadet!
Otwiera...
Idź tam do tamtej radiolki, ja cię tam rozkuję, idź tam już do tamtej radiolki.
Chyba trzeba mieć stalowe nerwy.
Tam na sam koniec, aż do radiolki idź.
Departament Policji, wyłącz silnik w tym momencie.
O co chodzi?
Powód zatrzymania, kurwa, to, że mi ci się nudzi, to mam w chuju, że ktoś ci dał tam jakieś pozwolenia, masz trzynaście lat, kurwa.
Nie będę się powtarzał, proszę pana.
Kod zero.
Kod zero.
Kurwica, wiedziałem!
Odjechali. Mamy rannego funkcjonariusza.
Proszę wezwać pomoc medyczną.
Nie wiem.
Wsparcia na moje dwadzieścia mogę wysłać za chwilę zgłoszenie. sześćdziesiąt jeden numer odznaki.
Wszystkie jednostki oczywiście na tą, na tamtą pozycję strzałów.
Departament Policji dla L S F D bądź I M S potrzebuje natychmiastowego wsparcia. Ciężki stan funkcjonariusza przy Vespucci Beach.
Wysyłałem, mówiłem, nie?
L S P D do Fire Department bądź I M S.
Nie trzeba.
L
Dobra.
P D dla S F D w tym momencie, za chwilę mi zajdzie funkcjonariusz. Ile on na was czeka?
Jednostka się już udaje, udaje się jednostka.
To może niech wyjedzie, bez odbioru.
Wyjechał w tym momencie.
A zobacz.
No i jest koło Zuliniusa. Koło Zuliniusa jest. No kurwa.
Matko boska.
Ludzi pozabijaj tym strażakiem zarąbanym.
Dobry.
Strażak!
No jakie dobry, no.
Stan krytyczny. W tym momencie płytki oddech, słaby puls, prawie co wyczuwalny. Postrzał krtań w tym momencie. No i tak kurwa poszedł.
Monte, ty go, ty go opatrywałeś?
Strażak, ruszysz tą dupę, bo nam tu policjant schodzi, no!
Chodź go do mojego wsadzimy, bo zanim my dojedziemy tym Durastarem, to...
Karetka jest lepiej przystosowana teraz.
No to chodź.
Się, kurwa, kłócić, Się będą kłócić, czym teraz pojadą za, z poszkodowanym.
Chodź, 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 chodź.
Nie mogę.
Wow.
osiem sześć cztery sytuacji.
Jak to jest, że oni za każdym razem we mnie wjeżdżają?
No widzisz, bo my szukamy chuja do dupy.
No, odcina.
Moje stary. O kurwa, ła, ja też. Ja pierdolę, co jest?
Ty chcesz zobaczyć, jaką maskę sobie klimatyczną kupiłem?
No pokaż.
Założę. Pojebie mnie.
No nie, stary.
Zaczyna się.
Osiem sześć do wszystkich jednostek będziemy sprawdzać teren strzału.
No rekrut zostajesz.
Dzięki za info.
Co ty tu fisiujesz? No pojebany, żeś mi podawał.
Eee, a to mój kolega jest, chłopaki.
pojebany jesteś, pojebany jesteś, podajesz, pojebany jesteś.
Spokojnie. Ale, ale o co chodzi?
Budynkiem, broń, broń, broń.
Zamaskowanie.
Chłopaki, czemu mierzycie zbroją? Przecież nikt uzbrojony nie jest, no.
Hostage situation.
Ty, coś, co, co, oni coś nam mówią? Bo ja nie wiem, kurwa, skośnie. O, ga...
Kurwa, ja uciekam.
Departament Policji, zostaw funkcjonariusza! Zostaw funkcjonariusza!
Bo chuj żeś tutaj Danonek wjeżdżał, kurwa!
Zostaw funkcjonariusza!
Bo ja do dupy musisz zaraz szukać?
Zostaw funkcjonariusza, odjedź wolno, nie celuj w moim kierunku!
Ale po chuj żeś tu przyjeżdżał, no!
Odkuj funkcjonariusza!
Nie, bo chuja do dupy szukasz, kurwa, znowu. No nie chcę do ciebie strzelać, no. Serio, Danonek.
Zostawić funkcjonariusza, możecie odejść. Nie rób sobie problemów w tym momencie.
Ale jakich problemów? To wy sobie zrobicie problemy, kurwa.
To ty się strzelasz w środku miasta, nie ja.
Jak to mnie napadli?
Więc rozkuj funkcjonariusza w tym momencie i odjedę sobie wolno.
Co ty pierdolisz, człowieku? Nie.
czternaście na akcję.
Halo, negocjator.
Za chwilę negocjator... Za chwilę negocjator podejdzie, nie celuj w moim kierunku!
Odjeżdżamy już, jest wszystko w porządku.
osiemdziesiąt sześć, w tym momencie pojazd odjechał. No i trudno, no, nie ma co się przejmować takimi rzeczami.
Dzień dobry. Kadet zabezpiecz
Nie zdążyłem dojechać na miejsce.
Już, już.
Byłem
Tylko się przewró-
Ale dżdżownica, ale dżdżownica udaje.
Nie, przewróciłem się.
Otwarte akcje.
Dobra. Y... <laughs> Pani podejdzie przez ściankę. Proszę.
No dobra.
Zgadza się pani na to, żebym panią przeszukał?
Tak, tak mnie już zajebał mi obrączkę.
Dobrze. No, osiemdziesiąt dwa, kadet Wiktor Hoffman.
Cham jeden.
O, patrz po, po lewej.
Co skur?
Ja triki mam nerwowe.
Teraz mogę teraz mieć trik nerwowy.
Nie, nie.
Znowu zaczepia mnie ona, kiedy znów wchodzę po schodach. Spowalniam moment jak koda, uwierzcie moment jak koda, uwierzcie moment jak fota. W powietrzu fruwa se flota, płynę z muzyką jak woda i nie potrzebuję złota. Kiedyś było mi wszystko jedno, teraz trafiliśmy w samo sedno. A pamiętam, jak bywało ciężko.